Dzięki tej potężnej modlitwie święta Ekspedytus przyniesie natychmiastowe cuda w Twoim życiu. Postępuj zgodnie z nią do końca, aby otrzymać cuda. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To wielka radość, że znów tu jesteś. Nabożeństwo do święta Ekspeditusa jest potężnym świadectwem wiary i ufności w boską interwencję w pilnych chwilach. Modlitwa do święta Ekspeditusa jest czczona przez wielu jako skuteczny sposób szukania pomocy w trudnych i wymagających sytuacjach. Popularne przekonanie głosi, że wszyscy, którzy zwracają się do tej modlitwy z prawdziwym oddaniem i szczerym sercem, są błogosławieni szybkimi odpowiedziami i boską interwencją. Podążaj za tą modlitwą z otwartym sercem i wielką wiarą. Teraz zostaw w komentarzach następujące zdanie: Święty Ekspeditusie, dokonaj dziś mojego cudu. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym zwrócić się do Ciebie ze specjalną prośbą. Byłoby wspaniale, gdybyś mógł wyrazić swoją sympatię do tego filmu, zostawiając polubienie i, co ważniejsze, subskrybując kanał. Nie zapomnij zostawić swoich próśb o modlitwę w komentarzach i podziel się tą modlitwą ze wszystkimi, których kochasz. Rozpocznijmy modlitwę. Nieomylna modlitwa do świętego Ekspeditusa, każdy, kto ją usłyszy, szybko dostąpi cudu. Nie wątp. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Mój drogi święty Ekspedito, rozpoczynam mój dzień od wyrażenia wdzięczności za zdrowie moje i mojej rodziny, a także za wszystkich ludzi, których kocham. Moje pierwsze dzień dobry kieruję do Ciebie, ukochany święty, i do Boga, naszego Ojca. Jestem głęboko wdzięczny za moje dobre zdrowie, za stałą obecność mojej drogiej rodziny i za mój dom, który jest moim sanktuarium. Jestem również wdzięczny za jedzenie na moim stole, które zawsze tam jest. Pokornie proszę, aby Twoja ochrona była ze mną, prowadząc mnie i zachęcając przez cały ten nowy dzień.
Pragnę być pod Twoją opieką, aby nic i nikt nie mógł mnie dotknąć, fizycznie lub duchowo. Modlę się również o bezpieczeństwo mojej rodziny, która zmaga się z własnymi wyzwaniami i codziennymi zobowiązaniami. Proszę Cię, abyś chronił ich przed wszelkim złem i negatywnym wpływem wroga. Błogosław wszystkim potrzebującym, aby nie spotkała nas żadna krzywda. Święty Expedito, otocz nas swoją boską ochroną, strzegąc nas przed rabunkami, porwaniami i aktami przemocy. Wybaw nas od wszystkiego, co mogłoby obrazić Boga i odeprzyj złe zamiary tych, którzy chcą nas skrzywdzić, a także pożądliwe i zazdrosne oczy. Proszę o mądrość, cierpliwość, pokój i pogodę ducha na ten błogosławiony dzień. Mój ukochany święty, jesteś moim przewodnikiem i błagam o rozeznanie i inteligencję, aby podejmować najlepsze decyzje, tak aby moje kroki były kierowane przez Ciebie. Święty Expedito, zbliżam się do Ciebie z ufnością, szukając Twojego wsparcia i ochrony dla życia tych, którzy teraz słyszą tę modlitwę, tęskniąc za ulgą w swoich sercach. Ty, święty natychmiastowych rozwiązań, jesteś przykładem bezwarunkowej miłości i boskiego światła, które oświetla nasze ścieżki. Z otwartym sercem błagam Cię, abyś chronił te dusze, czuwając nad ich życiem i zaspokajając ich potrzeby jak prawdziwy opiekun. Niech Twoja szczególna pomoc podtrzymuje tych, którzy desperacko jej szukają. Jesteś ich nadzieją i modlę się, aby poczuli siłę Twojej miłości i boskiej ochrony, wzmacniając ich wiarę w najwyższą moc Boga. Święty Expedito, proszę, aby Twoje kochające serce rozpaliło duszę ludzi, rozpalając płomień miłości, dobroci i miłosierdzia, czyniąc ich coraz bardziej braterskimi i współczującymi, szerząc miłość i dobroć, gdziekolwiek się udadzą. Expedito, bądź przewodnikiem w życiu tych ludzi, prowadząc ich na ścieżki, których pragnie dla nich Bóg, aby mogli szerzyć pokój i być źródłem czystej dobroci na tym świecie.
Błagam Cię, abyś uwolnił swoją moc nad sytuacją, w której się znajduję, i z wiarą i miłością udzielił cudu, którego tak bardzo pragnę, błogosławiąc wszystkie obszary mojego życia. Jestem głęboko wdzięczny za wszystkie błogosławieństwa, które są wylewane w tym czasie. Uznaję, że jesteś wzniosły i potężny, i chcę, aby łaski udzielone przez Ciebie objawiły się w moim życiu i trwały przez całą wieczność. Wzmocnij moją wiarę, aby nauki Pana oświecały moją podróż i abym poprzez moje dobre uczynki mógł szerzyć Królestwo Chrystusa na tym świecie. Niech Twoja opieka prowadzi mnie do niebiańskiej Ojczyzny i niech moja lojalność jako dziecka Bożego zostanie nagrodzona. Niech Twoja życzliwość i miłość prowadzą nas, dając nam siłę, której potrzebujemy, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i nadzieją. W Twoim imieniu ufam, że znajdziemy spokój i dobrobyt, wiedząc, że Ty, ze swoją boską łaską, zawsze jesteś u naszego boku, czuwając nad nami. Święty Ekspedito, udziel wsparcia rodzinom w konflikcie, tym, którzy stoją w obliczu rozpadu i nieporozumień. Wzmacniaj więzi miłości, zrozumienia i przebaczenia, aby relacje rodzinne mogły zostać odbudowane i odnowione. Wstawiaj się za wszystkimi poszukującymi zatrudnienia i stabilizacji zawodowej, aby mogli znaleźć możliwości, które pozwolą im wspierać swoje rodziny i przyczyniać się do dobrobytu społeczeństwa. Święty Ekspeditusie, który jesteś światłem nadziei, udziel swojej łaski wszystkim tym, którzy noszą ciężary emocjonalne, głęboki smutek i pozornie nie do pokonania udrękę. Osusz ich łzy i napełnij ich serca spokojem i pocieszeniem. Ufamy w Twoje wstawiennictwo, święty Ekspeditusie, wiedząc, że jesteś potężny u Boga. Niech każde słowo tej modlitwy będzie hymnem pochwalnym na cześć Twojej wielkości i miłosierdzia, święty Ekspeditusie. Niech wiara wyznawców zostanie wzmocniona pewnością, że Twoja interwencja jest szybka i skuteczna.
W chwilach cierpienia i rozpaczy, obyśmy znaleźli w Tobie bezpieczne schronienie, gdzie możemy umieścić nasze zmartwienia i otrzymać pocieszenie. W tej chwili komunii i modlitwy jednoczymy się w jednym głosie, aby wychwalać Twoje imię i prosić o Twoje błogosławieństwo. Niech nasze serca będą otwarte na przyjęcie łask, którymi Ty, o święty Ekspeditusie, hojnie nas obdarzasz. Niech każdy z nas czuje Twoją kochającą i opiekuńczą obecność w naszym życiu, prowadzącą nas ścieżkami pokoju i duchowej pomyślności. Niech ta modlitwa będzie żywym świadectwem naszej wiary i zaufania do Ciebie, o święta, niech nasze słowa dotrą do uszu Najwyższego i niech nasze błagania zostaną wysłuchane zgodnie z Jego boską wolą. Na koniec tej modlitwy, obyśmy odczuli pokój, który może pochodzić tylko ze spotkania z Twoją łaską i miłosierdziem. Święty Ekspedito, wysłuchaj naszych modlitw i wstawiaj się za nami u Boga. Niech Twoje światło oświetla nasze ścieżki i niech czujemy Twoją stałą obecność w naszym życiu. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Podziel się nią, aby mogła pomóc coraz większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodoba, dołącz do naszego kanału i oglądaj więcej filmów takich jak ten. I nie zapomnij polubić filmu. W końcu każde polubienie jest jak mała gwiazdka nadziei świecąca na niebie YouTube, wskazująca, że tego typu treści są kluczowe i ważne dla Ciebie oraz dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczać więcej inspirujących i potężnych wiadomości i modlitw, takich jak ta. Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymywać nasze wiadomości. Zostaw również swoje modlitwy i prośby o modlitwę w komentarzach i wiedz, że Stary Testament Ekspedytes zawsze będzie z Tobą, chroniąc i kierując Twoją ścieżką. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe pobłogosławić Cię w każdym momencie Twojego życia.